To jest podsumowanie wiadomości w Radiu 90. Małgorzata Kmieciak, zapraszam.
Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
W połowie tego roku zakończy się przebudowa drogi wojewódzkiej 935 od kanału Ulga w Raciborzu do Rzuchowa, informuje Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, zarządca tej trasy. To droga biegnąca od Raciborza w stronę Rybnika, ważna arteria w naszym regionie. Przed drogowcami jeszcze przebudowa przejazdu kolejowego, budowa sygnalizacji świetlnej i ułożenie masy bitumicznych na części przebudowywanego odcinka. Cały jest jeszcze mocno nieuporządkowany, choć część robót jest już ukończona. Koszt tej inwestycji to ponad 103 miliony złotych. Samochody z Francji z darami dla uchodźców przyjechały do Marklowic. To rzeczy zebrane przez mieszkańców i urzędników partnerskiego miasta Barlin. Pomoc zostanie przekazana Ukraińcom mieszkającym obecnie na terenie gminy. Wszystkie przywiezione z Francji rzeczy zostały rozładowane w punkcie zbiórki w Ochotniczej Straży Pożarnej w Marklowicach.
To jest ich inicjatywa całkowicie. To nie są tylko dary z jednego miasta, czyli z Barlin, ale również są przedstawiciele gminy sąsiedniej, gminy Divion, która wraca z Kościeliska, gdyż tam mają swoją gminę partnerską, gdzie też dla uchodźców, którzy zamieszkują właśnie w gminie Kościelisko, to tam właśnie część zostawili połowę tych darów właśnie w Kościelisku. Każdy mieszkaniec, który gości uchodźców, jeżeli ma jakieś potrzeby, to przychodzi, zgłasza się i tutaj jest osoba za to odpowiedzialna, po prostu dystrybuuje te środki. Zarówno tym osobom, które mieszkają w rodzinach, mamy takich uchodźców w tej chwili, tych oficjalnie zameldowanych 46, plus mamy 6 miejsc utworzonych w naszym dawniejszym Gminnym Centrum Informacji.
Mówi Tadeusz Chruszcz, wójt Marklowic, i dodaje, że niebawem w gminie przygotowanych zostanie kolejnych 16 miejsc. A co przyjechało z Francji?
Przede wszystkim środki opatrunkowe, środki pierwszej potrzeby, dla opieki nad dziećmi małymi. Wszystko to myśmy zdefiniowali, te konkrety. Przyjechały 3 dosyć duże samochody, plus jeszcze połowa czwartego. Razem było 6 samochodów. Część zostało rozładowane w gminie Kościelisko.
Zorganizowanie tej pomocy to była potrzeba serca, mówi mer partnerskiego miasta Barlin Julien Dagbert.
Alors en France, la collecte s'est organisée pour répondre aux besoins des réfugiés.
We Francji zorganizowała się zbiórka na rzecz tych uchodźców.
Et il se trouve que nous sommes jumelés depuis 2006 avec la ville de Marklowice.
A ponieważ jesteśmy zbliźniaczeni, mamy gminę partnerską z gminą Marklowice od 2006 roku.
Et il nous semblait normal, alors que ces collectes s'organisent pour aider les réfugiés, d'apporter ici à Marklowice notre solidarité.
Dla nas to było zupełnie normalną rzeczą, żeby pokazać swoją solidarność i wesprzeć również w tym gminę Marklowice, w tym dziele pomocy na rzecz uchodźców.
La situation procure beaucoup d'émotions en France et on ne souhaite pas rester insensible à la situation de Il nous semblait normal, alors que ces collectes s'organisent pour aider les réfugiés, d'apporter ici à Marklowice notre solidarité.
Sytuacja ta powoduje dużo, dużo emocji we Francji. Nie możemy być nieczuli po prostu na tą wojnę w Ukrainie i chcemy w ten sposób właśnie pomóc.
La situation procure beaucoup d'émotions en France.
To jest niemożliwe, że możemy w XXI wieku mówić o takiej wojnie.
La guerre en Ukraine et surtout d'aider la France. On ne pensait pas au XXIe siècle avoir encore à connaître la guerre.
Jesteśmy bardzo przejęci tą sytuacją uchodźców z Ukrainy.
Et nous sommes très émus de voir cette situation réfugiée Fuir l'Ukraine.
Warto dodać, że w gminie Berlin 40% mieszkańców ma korzenie polskie.
O tym się mówi w regionie.
Zostajemy w Marklowicach w podsumowaniu wiadomości Radia 90. Na terenie Gminnego Centrum Rekreacji Słoneczna Wyspa zaczęła działać tężnia. Obiekt powstał za blisko 200 tysięcy złotych dzięki wsparciu lokalnej grupy działania Morawskie Wrota. To kolejne miejsce w regionie, gdzie mieszkańcy mogą oddychać pełną piersią. Bardzo na to czekali, przyznaje wójt Marklowic Tadeusz Chruszcz.
Tężnia praktycznie już działa od kilku dni, bo została uruchomiona. Myśmy o tym informowali, że jest zimno, że jest mróz, że będzie wczesną wiosną, co się zdarzyło. Musieliśmy wyeliminować tą metalową rzeźbę, którą przenieśliśmy z tego miejsca na inne miejsce. To był tak zwany Plac Gwiazdy tam na tym terenie, ale ja sądzę, że to było najwłaściwsze miejsce pod konstrukcję tego typu w formie takiej altany wielokątnej, która tam będzie jakimś odcienionym miejscem. Mamy nadzieję, że mieszkańcy będą korzystać, bo już się dopytują, chcą reperować zdrowie, chcą robić inhalacje, także zobaczymy, jak to zafunkcjonuje gdzie indziej. Już są, każda gmina <laughs> chce mieć praktycznie swoją tężnię, my również mamy swoją w Marklowicach na Słonecznej Wyspie.
A tężnie solankowe działają m.in. w Radlinie, Jastrzębiu, Rybniku czy Knurowie.
Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
Przy ulicy Moniuszki 6 w Żorach otwarto w tym tygodniu punkt charytatywny Dar. Uchodźcy z Ukrainy mogą w nim zaopatrzyć się w potrzebne rzeczy. We wtorki, czwartki i soboty punkt czynny jest od 10 do 14. W poniedziałki, środy i piątki działa popołudniami od 15 do 19. Obywatele Ukrainy znajdą tam m.in. artykuły higieniczne, chemię, żywność oraz ubrania. Wszystko przygotowane na regałach. Ci, którzy chcą wesprzeć punkt, mogą przynosić dary do Żorskiego Centrum Organizacji Pozarządowych na osiedlu Sikorskiego 5 w Żorach. Co jest potrzebne, piszemy na radio90.pl. Punkty takie jak Dar w Żorach, w których Ukraińcy mogą bez skrępowania zaopatrzyć się w rzeczy, które są im potrzebne, działają w innych miejscach regionu. Pierwsze były półki dobra, jakie ruszyły w Rybniku przy ulicy Brudnioka. Pomagają im zapomnieć o wojnie. Rybnickie Stowarzyszenie Siedemnastka na co dzień zapewnia pomoc wychowawczą, dydaktyczną i materialną dla potrzebujących dzieci z różnych części miasta. Teraz w związku z sytuacją na Ukrainie i dużą liczbą osób, które uciekły przed wojną i dotarły także do Rybnika, pomaga dzieciom uchodźców. Kilkadziesiąt osób przebywa w przygotowanej przez rybnicki samorząd sali gimnastycznej nieczynnej szkoły w Niedobczycach. Z wychowawcą placówki wsparcia dziennego z Niedobczyc Stowarzyszenia Siedemnastka Moniką Leszczyńską rozmawiał reporter Radia 90 Robert Krzyżaniak.
No jak to wygląda? Co organizujecie dla nich?
Właściwie to są spontaniczne pomysły, czyli ognisko, wspólny grill, jakieś zabawy gry w piłkę, w koszykówkę, spacery. Byliśmy razem na tężni, na place zabaw, chodzimy razem.
Dużo jest tych dzieci? W jakim wieku?
Właściwie tam jest cały czas rotacja, także to się zmienia, ale generalnie dzieci jest około 15-20 osób, plus rodziny oczywiście, głównie matki. To są dzieciaki w wieku 3, 12, no i mamy też dwóch chłopaków 17 lat.
Jak oni reagują na to, że jesteście, że im pomagacie?
To znaczy na początku nie za bardzo chcieli w ogóle wyjść do nas. Czuliśmy tak troszeczkę, że nic na siłę, że może faktycznie oni potrzebują bardziej spokoju. Ale to było tylko pierwsze wrażenie. Daliśmy im troszeczkę czasu, mówimy, słuchajcie, jesteśmy w tym miejscu, wyjdźcie do nas, jak będziecie chcieli. No i faktycznie 10 minut i wszyscy byli już z nami.
Bawimy na przykład się piłką, rzucamy do siebie piłką albo się gonimy, albo coś.
Jak koledzy, koleżanki z Ukrainy?
Też z nami się chyba, wydaje mi się, że chcą też z nami się bawić i jakoś tak się dogadujemy.
No właśnie, jak się dogadujecie?
Dobrze, na początku nie chcieli z nami wyjść, a potem chcieli, bo nie bali się.
Каріна, місто Кривий Ріг. Ми любимо грати в ігри і ми завжди разом.
Uwielbiamy grać w gry i zawsze jesteśmy razem.
Korzystamy też oczywiście z tłumacza z gogli i dzieciaki sobie pokazują na migi. Ja tak powiedziałam dzieciakom, że język miłości jest jeden na całym świecie i wystarczy się uśmiechnąć, pokazać, chodź ze mną i nie trzeba po prostu rozmawiać jakoś specjalnie.
Młodzieżowa Rada Miasta Rybnika też angażuje się w pomoc uchodźcom z Ukrainy w weekendy, najczęściej w niedzielę. Przez kilka godzin młodzi wolontariusze organizują czas wolny dzieciom, które wraz ze swoimi mamami mieszkają na terenie ośrodka w Rybniku Stodołach.
Jest taka inicjatywa, że sobie w niedzielne przedpołudnia tutaj przyjeżdżamy i jakoś się pobawimy z dziećmi. Czasami wychodzimy na dwór pospacerować, bawimy się jakimiś robótkami ręcznymi.
Praktycznie co spotkanie wychodzimy na dwór, tutaj nad zalew, pograć w piłkę, porzucać frisbee. Dzieciaki szaleją na dworze bardzo, więc jest super.
Mówią Marta i Martyna z Młodzieżowej Rady Miasta Rybnika, a Mikołaj dodaje.
Mamy tu dzieci chyba od drugiego roku życia nawet do szóstego, mamy też 11-latkę, więc jest duża różnica, ale pomimo tego staramy się z nimi dogadać, jak nie używając migowych znaków, tak, próbujemy coś po polsku.
Po prostu zabawa tu u nich jest numer jeden od samego początku, jak tylko tu przychodzimy.
Rozmawiała Monika Sokołowska. W Rybniku Kamieniu zorganizowano festyn w ośrodku dla uchodźców z Ukrainy. Odbył się na terenie hotelu Olimpia, gdzie od kilku tygodni przebywa 160 uchodźców. To w większości kobiety z dziećmi. Właśnie z myślą o najmłodszych zorganizowano tam niewielki festyn. Był dmuchany zamek, malowanie buziek, lody, wata cukrowa, popcorn i wóz strażacki.
Tygrysy i unicorny to dzisiaj dominuje. Trzeba pomagać jak najbardziej. Uśmiech dzieciaków jest najważniejszy i aż stanęła mi gęsia skóra, więc naprawdę jest fajnie. Jak dzieciaki się uśmiechają, to się liczy.
Wpadliśmy na taki pomysł razem z panem Darkiem Węzikiem i z hotelem Olimpia, że byśmy coś zrobili dla dzieciaków, które tutaj mieszkają w Straży Pożarnej w Kamieniu, nie tylko, bo w Straży w Kłokocinie, w Wielopolu i w Popielowie też mieszkają uchodźcy. Więc chcieliśmy tutaj na tym terenie zrobić takie drobne spotkanie. Chcieliśmy pokazać nowy samochód.
Dać dzieciakom lody. Olimpia się dołączyła, postawiła zamek, watę cukrową, popcorn. No i dzieciaki mają taki, powiedzmy, mini festyn. No po prostu chcemy im takie życie pokazać, jakie nasze dzieci mają. Spokojne, bez wybuchów.
Mówił jeden z pomysłodawców atrakcji dla najmłodszych uchodźców Marek Krzyżowski, naczelnik OSP w Kamieniu. Wiadomo, z kim zagrają o brąz hokeiści JKH GKS-u Jastrzębie. Awans do finału wywalczyli hokeiści GKS-u Katowice, którzy wygrali po dogrywce 3-2 z GKS-em Tychy. To właśnie Tyszanie będą przeciwnikami JKH w walce o brązowy medal. Pierwszy mecz zostanie rozegrany na Jastorze w Jastrzębiu. Ten pojedynek odbędzie się w najbliższy poniedziałek, początek o 18:00. Drugi mecz Jastrzębianie rozegrają na lodowisku przeciwnika za tydzień w czwartek. Przypomnijmy, że walka o brąz toczy się do dwóch zwycięstw. Jeżeli po dwóch meczach będzie remis, trzecie decydujące spotkanie odbędzie się w czwartek, 10 kwietnia na Jastorze.
Wiadomości Radia 90. Więcej na radio90.pl.